Witam wszystkich ponownie w naszej przygodzie z Dark Souls. Jestem w kaplicy Firelink, jak widzicie. Zanim wyruszymy do katakumb, została nam do zrobienia jeszcze jedna rzecz. A mianowicie jest to naczynie władcy. Bo je dostaliśmy, ale w sumie do czego służy i co nam da, trzeba się o tym przekonać. A pomoże nam w tym ten oto pan. Tak, a czy, czy go panem w sumie nazwać? Jegomość może. Frampt. Zaraz wam powie wszystko o naczyniu władcy. Może nie wszystko, ale ogólnie wytłumaczy. Więc pogadajmy z nim. Tym jegomościem sobie ładnym.
Heavens, you have done it.
Tak, zobaczcie, jak się cieszy.
You have retrieved the Lord Vessel after a thousand years.
Tak.
It is you.
Po tysiącu lat.
It is really you.
To ty w sumie stary jesteś koleś. Jak on tyle czekał? Kurde, dobrze wyglądasz. Jak na tysiąc lat, ale się podjarał.
Forgive me.
Tak.
I really should calm down. Now, let us take that vessel on a journey.
Tak, o właśnie. Tak jak mówiłem, on nam powie trochę o tym naczyniu.
I assume that you are ready. Now, be still.
Teraz spójrzcie, jaki teleport będzie. O, dodam. Aż mi pad wibruje. Widzieliście, jaki transport? To się nazywa transport. Oj, przepraszam. Jak widzicie, i z pyska nas wypluwa. Więc można go zobaczyć tak jakby z drugiej strony, bo teraz wisi do góry nogami.
This is the Firelink Chamber, successor of Lord Gwyn.
Tak, ołtarz Firelink.
Now, place the Lord Vessel on the altar.
Widzicie? Zobaczcie, jak on wisi teraz. <laughs> Teraz jest do góry nogami.
What is it? Place the Lord Vessel on the altar. No reason for pause at this point.
Okej. Widzicie, jak on wygląda komicznie? O. <laughs> Dobra. Idziemy postawić naczynie władcy. Widzicie? Tu jest taki jakby ołtarzyk. O. W sumie to takie jakby drzewo takie. Hm, dobra. Kładziemy. Bez przyciągania. Idziemy. To jest cutscenka oczywiście. Zobaczcie, jakie to naczynie jest wielkie. I teraz mm, staną się cuda. Jak widzicie, naczynie się uaktywniło. Uuu, i poszedł strumień światła do góry. Zobaczcie, jaka moc.
A co za tym idzie? Dwa przejścia nam się odblokowują. Jak możecie widzieć, taka e, e, żółta mgła się... Nawet trzy miejsca. O, widzicie. Przepraszam, nie dwa, a trzy. I ta żółta mgła, no, mm, zeszła z tych miejsc. No i to by było na tyle. E, naczynie władcy jest położone. Można to nawet odpocząć. Jak widzicie. I e, jest to bardzo ważne. Ofiaruj duszę naczyniu władcy. Jak mm, można zauważyć, jest to tylko przy tym ognisku. E, zobaczymy, czy Frampt coś nam powie więcej. Bo to jest taka, powiedzmy, nasza encyklopedia od tego.
Very well.
O,
As Kingseeker, I shall now instruct you, the Lord's successor, in your next task.
o tak. On nam wytłumaczy. To bardzo dobrze.
To achieve your fate, fill the vessel with powerful souls, commensurate to the great soul of Gwyn.
O, tak.
Scarce few possess such brilliant souls.
Niewielu.
Grave Lord Nito, the Witch of Izalith, the four kings of New Londo, who inherited the shards of Gwyn's soul, and Lord Gwyn's former confidant, Seath the Scaleless.
Tak. Tak, ta czwórka.
All of their souls are required to satiate the Lord Vessel.
O, trzy kropki.
Are you ready? Then we shall return. Stay still for a moment.
Tak, on jeszcze raz nas zabierze. Eee, z powrotem do kaplicy Firelink. I tak jak powiedział, potrzebujemy czterech dusz. Mm, dusz władców. Wymienił czterech. Można to zrobić w dowolnej kolejności, jak się chce. Eee, nie jest to jakoś wskazane, że ten musi być pierwszy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Eee, tak, bo teraz e, nam się otworzyły te przejścia i możecie sobie wybrać, e, kogo e, pierwszego pokonać. A trzeba wszystkich czterech, to też e, zaznaczam. Mm, w sumie na tym etapie można iść już po prostu tą czwórkę pokonać, tak? Zdobyć ich duszę i już iść na Gwyna i można skończyć grę. Nie trzeba robić e, jakichś, powiedzmy, jeszcze innych bossów, którzy zostaną, czy lokacji. Ale ja chcę zrobić wszystko w tej grze. E, przynajmniej wszystkie lokacje odwiedzić i pokonać wszyscy, wszystkie bossy. Więc tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, e, następnym celem katakumby. Dosyć, mm, może nie ciężka lokacja, ale wkurzająca, bo te szkielety się odradzają, ale to już wspominałem. E, więc bez przedłużania, e, dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę za tego jegomościa. Zobaczcie, jak on wygląda. Aż też taki uśmiechnięty. Aż tutaj łapka w górę pasuje. Na, napiszcie komentarz, co sądzicie.
E, o tym naczyniu władcy, o tym jegomościu. On się Frampt nazywa. No i mm, do zobaczenia e, w następnym odcinku, gdzie, jak jeszcze raz mówiłem, pójdziemy do katakumb. Do zobaczenia. Cześć.